Dzisiaj wyczekiwany odcinek Kamper od środka, chodźcie za mną. Pierwsza szafka, szafka na ubrania. To są moje wszystkie ubrania i cieplejsze, i gorące dni, sukienki, bielizna. Na dole jest jedna książka. Narzędzia zaraz otworzę Wam i pokażę. O, fletnia. Nie wiem, czy ktoś wie, ale gram na fletni. I na jeszcze jednym instrumencie, ale to później mam w innym miejscu. Okulary do pływania, bezpieczniki pewnie. Narzędzia. Zestaw narzędzi. Nie będę wszystkiego pokazywać, ale jest tego dosyć dużo. Kable, kamizelka drogowa, termofor koniecznie na wszelkie bóle brzucha, żeby się ogrzać. Okej. Następna półeczka to jest taka malutka. Tutaj trzymamy klamerki, książki, zeszyty. Także z tej strony też jest półka, tylko można się dostać do niej poprzez otwarcie tylnej klapy. Tam z tyłu, nie wiem, czy było widać. Kolejna szafka to jest szafka na ubrania sportowe. Ubrania sportowe, ubrania Igiego. Dosyć pojemna. Kolejna szafka to jest jedna z największych szafek. Bardzo, bardzo pojemna. Widać od razu, że mam matę, kaski, plecak, miski, baniaki na wodę pitną, dwie butle z gazem, zapasowe jedno krzesło, grill, węgiel, durszlak, miski, trzy zgrzewki wody, karton z technicznymi rzeczami, suszarka do włosów, co jeszcze, zapasowe koło do roweru, karton z jedzeniem, dętki, pompki, parasol, pianki do pływania, maski do wody, okulary, trzy zgrzewki wody, cztery kaski w sumie rowerowe, dwa takie zwykłe i dwa do zjeżdżania w dół, hamak, wędki, hula hop.
I wiele innych rzeczy. <laughs> O, mam taki problem z tą szafką. Zabezpieczamy o tym. Następna szafka. Szafka na przyprawy. O. Wszystkie pod ręką, które używamy na co dzień. Szafka, w sumie szafki przy głośniku. Tak. Dwie kosmetyczki. Najważniejsze rzeczy podróżując to są nożyczki i pilniczek do paznokci. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy już tyle dni i co chwilę trzeba jednak dbać o to. Szybko rosną. Kremy z filtrami, mój szampon do mycia, w rzece czy tam w morzu, karton z rzeczami technicznymi także, taśmy, liny, klamerki, petardy na dzikie zwierzęta, dwie apteczki. W apteczce mamy dosłownie wszystko, nawet antybiotyki. Tak. W tym miejscu znajdują się akumulatory. Tutaj są dwa schowane, trzeci. Akumulatory ładują się w trakcie jazdy. Super rzecz, gniazdka na 220 V, kiedy mogę sobie podłączyć suszarkę do włosów, także waterpika, mycia zębów. Dodatkowo mamy 4 telefony komórkowe, kostki do ładowania, kable, gimbala, laptopa, odstraszacze na komary, dodatkowe baterie, latarki, igły, nici, nożyczki. Jest tyle gadżetów, że mogłabym wymieniać i wymieniać. Następna szafka. Jest karton z warzywami. Kolejny baniak na wodę. Pinek, który służy nam do wyrównania poziomu kampera oraz do wyjścia. Kosz na śmieci. Nie będę otwierać tego tyłu, ale tutaj widać, że jest szafka. To jest taka szafa na buty. Klapki, dwie pary koniecznie, jedne do wody, buty osobno do wody, adidasy do chodzenia w górach, buty na rower, również 3 zgrzewki wody, drewno na opał, woda, także tutaj 3 koce, ręcznik papierowy, kuchenka. Kuchenka na razie jest złożona. O tak wygląda. Kuchenkę rozkładamy.
Sztućce, nożyczki, otwieracz do wina. W tej szafce jest z tyłu butla gazowa, płyn do naczyń, miód, kawa, czekolada, mleko, ciekawostka. Mleko łaciate, jeśli można to nazwać mlekiem, łaciate czerwone czy 2%. Nie potrzebuje leżakować w lodówce po otwarciu. W tej chwili mleko ma tydzień, nie jest zepsute, uwierzcie mi. Następna szafka. W tej szafce jest wok, oliwy, makarony, puszki, herbata, mąka, kasze, talerze, miód, deski do krojenia. Przód. Koniecznie gaz pieprzowy, pistolet do wyciskania silikonu plus tuba silikonowa, pęseta na kleszcze, mapy, plastry, z muzyką, sznurki, liny, pasy. W górę w tej dużej szafce jest saperka, siekiera. Sprawdzimy, ile jest tutaj stopni. O! 16 wrzesień 2022, 24, 23 stopnie. Nie, więcej jest.